Zobaczymy, czy mistrzyni świata.
Weź dwa telefony i zadzwoń do dwóch pizzerii, żeby ze sobą rozmawiały. Okej.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world so bright, it's hard to.
Weź dwa telefony.
Rozgrzej swój zimowy dzień.
Gameplay, no.
O kurwa, nie, nie pierdol, nie pierdol i...
Muszę wyjść.
Nie, nie może. Ej, kolano.
Ciastko, halo, halo.
No, no,
Chciałabym rozmawiać z ciastkiem.
no, słucham.
Słuchaj mnie, gówniarzu mały. Jeżeli...
Ale proszę pani, ale po co tak, agresywnie?
Co proszę pani? Ale co proszę pani?
Ale klipuj to, klipuj to,
Chcesz mieć
Spokojnie, spokojnie, to
klipuj to. Tak.
Chcesz mieć problemy?
pani syn nas wyzywał, to pani syn nas wyzywał.
Ale proszę pani, ale proszę pani.
Ja się pytam, jakim prawem, gówniarzu, wstawiasz moje zdjęcia prywatne razem z dziećmi?
Ale kurde, ale, no, słucham.
Jeżeli chcesz mieć problemy, to ja za chwilę to zgłoszę na policję, bo to jest to jest karalne.
Ale, Tak.
Jeżeli chcesz się przekonać?
Ja o tym wiem. Ja o tym wiem, że to jest karalne.
Chcesz się przekonać?
Ale proszę pani, pani syn mnie wyzywał i Ale kurde, proszę!
Masz w tej chwili to usunąć. Nie interesuje mnie to.
Proszę tak na mnie nie krzyczeć, tutaj chill bomba. Pani syn mnie wyzywał i też moje...
Ja cię za chwilę ścieluję. Ja cię tak ścieluję, że będziesz zesrany.
Ale...
Ta, zesrany.
A ty możesz mi też, nie wiem.
Dobrze ci radzę.
Mogę ja ciebie ścielować.
Dobrze ci radzę, żebyś to usunął, ponieważ ja w tej chwili zadzwonię na policję i cię zgłoszę.
Ale pani syn... Tak?
I cię odnajdą.
A, tak, rozumiem.
Masz 2 sekundy na usunięcie
Ale pani syn...
On się nazywa Robert
tego.
Tak, pani syn...
Mazowiecki, no.
Jeżeli nie, ja dzwonię w tej chwili na policję, zgłaszam cię i będziesz miał naprawdę duże problemy.
Ale... Ja pierdolę. Ale pani syn moje zdjęcia też wstawiał.
I co to jest za słownictwo? Ile ty masz dziecko lat?
Więcej od ciebie, na pewno.
16. <laughs>
Od kiedy my jesteśmy na ty, gówniarzu?
<laughs> Wow, jak agresywnie.
Pytam się, od kiedy my jesteśmy na ty.
To coś gryzie.
Od zawsze.
Dobrze ci radzę, nie zaczynaj. Dobrze ci radzę, nie zaczynaj ze mną, bo ja... Alan, dawaj telefon, dzwonię na policję w tej chwili.
A, kok. A to se dzwoń.
Luźna guba, pamiętaj.
Luźna guma.
Chcesz mieć problemy, to będziesz miał. Nie ma problemu.
Dobrze.
Spoko, niech pani syn się ogarnie.
Przypominam, że pani syn zaczął, kurwa.
Zaczął nas wyzywać od skurwysynów.
Po pierwsze, nie przeklinaj do mnie, gówniarzu, bo nie jesteś...
Ale pani syn zaczął, kurde.
Mamy wysłać nagrania
Nie życzę sobie tego.
Ja pierdolę.
głosowe i filmy, jak nas wyzywa?
Nie życzę sobie tego, żebyś ty do mnie przeklinał.
Ok, ja sobie nie życzę, żeby pani syn wyzywał nas, bo ma 10 lat.
Bo jestem dużo starsza od ciebie i sobie tego nie życzę.
Ale pani syn wstawiał moje zdjęcia pierwszy. I wtedy mnie zaczął wyzywać, to ja wtedy jego...
Kiedy wstawiał twoje zdjęcia?
Chujaro.
Niech pani sobie zobaczy jego TikToka.
A ty się drugi nie udzielaj.
Niech pani zobaczy jego TikToka i pani...
Zamknij mordę.
Wstawiał twoje zdjęcia.
Chujaro.
Niech pani sobie zobaczy jego TikToka.
A ty się drugi nie udzielaj.
Niech pani zobaczy jego TikToka i pani zobaczy, kurde,
Zamknij mordę.
Do kogo to mówisz?
że tam wstawia moje...
Do ciebie stara kurwo.
<laughs>
No to teraz będziecie mieć obydwoje przerąbane. To żebyście wiedzieli,
Oj!
Spoko, chill bomba.
gówniarze.
Boję się, boję się, boję się, boję się.
Ja ci zrobię chill bombę za chwilę. Poczekaj, jak zadzwoni do ciebie policja. Poczekaj sekundkę. Nic się nie martw, gówniarzu.
Seks bomba.
Spoko, najpierw znajdź numer, ty idiotko.
Nic się nie martw. Policja namierzy was bez problemu. Już nie jeden raz tak było.
Tak.
Także uważajcie sobie. Dobrze wam radzę.
O, niech pani ogarnie pani syna. Pani syn wstawia moje,
Wy się najpierw ogarnijcie, bo ciekawa jestem, czy wasi rodzice wiedzą, jak wy się zachowujecie.
Dobra, teraz pani nas wysłucha, teraz... Dobra, poczekaj, cicho. Tak, wiemy, wiedzą.
Ale on, kurwa,
Spokojnie, mogę coś powiedzieć?
Wiedzą, na
wstawia moje, ale
Dobra, cicho teraz,
pewno.
kurde.
cicho teraz, ja coś powiem. Dobra, najpierw niech pani powie, o co chodzi, dlaczego pani ma problem, a nie, później my powiemy, jak on się do nas pięknie odnosi i dlaczego...
No słucham cię. Nie, ja mam problem z tym, że nie macie prawa wstawiać moich prywatnych zdjęć na jakiekolwiek strony.
To wiemy, to wiemy.
No to jak wiecie, to dlaczego to zrobiliście?
No to, a no tak.
No bo pani syn nas wyzywał i zaczął rozpubliczniać moje imię i nazwisko w internecie.
No bo pani syn wstawi moje zdjęcia i mojego kolegę.
Dlatego nie będę taki grzeczny i pani syn również poszedł do internetu i mam to wywalone w to, jak się do nas odnosi.
Pani syn zaczął, no to ma.
Ale ja na przykład sobie nie życzę mojego zdjęcia mieć, tak? Z jakiej racji moje zdjęcie wstawiliście?
No to możemy to wykasować i wstawić tylko pani syna.
No to możemy to wykasować.
Ja sobie nie życzę tego, żeby moje zdjęcie gdziekolwiek istniało razem z moimi dziećmi.
No to pani syn tylko będzie tam modelem, kurwa, głównym.
<laughs>
Nie kurwa, żadnym modelem głównym będzie gówniarzu, tylko masz wszystko wykasować.
No tak.
Wykasować! Kurwa.
<laughs>
Zobaczymy, jak się będziecie... Poczekajcie, jak się będziecie śmiać.
O kurwa!
Nara! Gówniarz.
Nara! Jak powiedziała Nara!
Co?
Jeżeli
Czy ty właśnie zaatakowałeś moje miasto? Ha! No i co mi zrobisz? Skoro wytoczyłeś mi
Was okej. Głowa wam się całkiem przewraca? Nudzi wam się?
Słucham?
Nie macie innego hobby?
O. To twój kolega
Nie macie innego hobby? Nudzi wam się?
Ale co? Ale mi, tak, mi
Ale o co ci
Ale
się nudzi.
chodzi?
gówno, no.
Ale proszę pani, proszę tak...
Gówno, gówno, jak nie umiecie. Jakie proszę pani?
Ale proszę tak nie krzyczeć, bo pani będę zmuszony, żeby wybić zęby.
Przecież jak?
A tego pewnie nie chcę zrobić.
No, żebym ja ciebie tam nie odnalazła w tej wiosce, gdzie ty tam mieszkasz.
No kurde, ty... <laughs> Tak, jak ty mieszkasz w Niemczech, mam twój adres, człowieku, bo twój głupiutki syn weszedł se w IP Grabera, kurwa, i ma go ci nata wypierdolić zaraz w kosmos. Więc kurwa, nie szczekaj mi.
O, ciekawe.
No ciekawe, no ciekawe.
Zapraszam.
Ciekawe, ciekawe.
Zapraszam.
Jak tam w Niemczech?
A gdzie mnie zapraszasz?
A czy myślisz, że on jest na tyle głupi, żeby podać swój prawdziwy adres, czy
Na seks? Ale to jest IP Grabber, ty idiotko zajebana!
No, tak. <laughs> IP Grabber.
Człowieku, ci kurwa zaraz łakieto sprzedam, kurwa, na nos. I będziesz miał krzywy nos.
przestaniesz przeklinać?
Kurwa, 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 kurwa.
A co jest w tym złego?
No plus milion. Człowieku, nie wiem, człowieku.
Madzia, co jest w tym złego?
Nie.
I jak on przeklina?
On szeptem, kurde, powiedział, ja wbijam do lobby tutaj, a on powiedział, ty kurwo pisowska. A ja powiedziałam, i wtedy go wyzywałam, bo tak powiedział na mnie, wyzywał mnie, więc no.
Dobra, no to co? No to zakończcie waszą współpracę i dobranoc.
Ale żadnej <laughs> Jaką
Jaką współpracę?
Granie!
współpracę?
<laughs>
O Jezus.
Granie!
No to granie się mówi, a nie współpracę.
No.
No, Dorotka.
O. Dorotka.
No to po co się tak męczycie? Grajcie sobie tam z kimś innym, on niech se zagra z kimś innym, będzie dobrze.
No, bo... No właśnie my gramy z Lafisią.
A pani jest singielką?
Proszę?
Pani jest singielką?
Nie.
A kurde, pani ma, no nie wiem.
A ma pani męża?
Ma pani męża?
No a jak?
A jak się nazywa?
A jak inaczej?
Tak?
Tak.
A jak ma na imię?
A mogę przyjechać do ciebie, do tych Niemiec?
Możesz.
Tak? W odwiedziny na
No pewnie.
Uuu.
kawkę?
No pewnie.
Okej, okej. A lubi pani, woli pani...
Naprawdę?
Jak będziecie normalni, to wam nawet pracę załatwię, a nie.
Ta? A jaką pracę? Ile będę zarabiał?
No na razie musisz mieć 18. Ile masz?
Ale ja?
Na razie pewnie z 12, co?
Nie.
Nie, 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 my mamy 16.
Ja... 16, 16.
16!
Tak, 16.
No.
Ciekawe.
No co? O co ci pani chodzi?
A to, że mutacji jeszcze nie przeszłem, to kurwa nie świadczy o wieku.
Mhm. No właśnie. <laughs> Dobra, idę jeść kolację. Dobranoc.
A co pani je?
Co, gracie normalnie, czy...
A co pani je?
A co pani będzie jadła?
A co pani będzie jadła?
A co was to obchodzi, co ja będę jadła?
Ale
Jogurt
No bo
kurde, co?
naturalny z miodem.
powiemy?
Ale co? Co? Co będzie pani jadła?
Jogurt naturalny z miodem i płatkami.
O kurde, to zajebiście. A pani syn co będzie jadł?
No i orzechami. Coś jeszcze?
Powodzi się?
A, orzechy. A lubi pani takie, wiesz? 100% legit orzechy, takie, wiesz?
<laughs> Dobra, ciao.
A lubi pani te?
Nic, mówi.
To jest Dorota teraz. Ej, Dorotka.
A skąd ty wiesz, jak ja się nazywam?
No ja mam wszystko o tobie, wszystko mam o tobie, mam wszystko o tobie, panienko malutka.
No bo twój synek mówił.
Jak mi zakręcisz dupką, to przestanę cię prześladować.
Ej. Ej, chłopcy.
Dupencją masz mi twerking robić, wapa mi zatańczy.
Chłopcy, wiecie, że to jest karalne, co wy robicie teraz.
Boję się, wiesz, boję się. Już nieraz mi mówili, że kurde, karalne, karalne, a chuja mi zrobili, kurwa.
No to trzeba zacząć.
No. Ale co trzeba zacząć?
Tak? Co trzeba zacząć?
Imprezkę?
No. Dobra, Igor, a czy musisz z takimi bubtokami grać? No ale to musisz z Lafisią grać?
Ale to jest...
Ale co?
Ale jak, czemu pani mnie wyzwała?
Nie.
Ale o co ci chodzi?
Czemu w tym momencie pani mnie wyzwała? Pani choruje na coś? Pani coś dolega? Pani...
No ale o co wam chodzi? To gracie normalnie, bo ja to słyszę, że cały czas narzeka na was. To co?
Nie, no bo Igor, no bo Igor powiedział, że jestem kurwą, jestem zapisem.
Nie, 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 no bo on nas nie lubi.
A ja nie jestem zapisem.
Igor nie przeklina, przestańcie.
Zamów nowego burgera Drwala. Odbierz 10 zł.
Dziękuję, tak to sobie jak srasz, to jest ta taka twarda kupa i ci tak I ci tak rozsadza dupę, nie? I tak ci
To jest <laughs> najgorsze. Jaki ty jesteś kurwa obrzydliwy chuju.
I wiesz jak to kurwa, jak próbujesz tak na tak, i kurwa to tak jest, nie?
<laughs> Idzie.
I chuja, nie ruszy się, to jest jak cement, takie twarde, kurwa, i tak ci odbyt wtedy, tak się otwiera twój odbyt i tak boli ten odbyt i próbujesz tak zrobić, żeby tak gówno, kurwa, tak wyleciało, ale kurwa, chuj się nie ruszy. I wtedy próbujesz odbyt zamknąć, żeby na pół się rozpierdala tak kupa, ale kurwa chuja też, kurwa, i musisz tak podtrzymać. <laughs> I wtedy z niego taka blups, kurwa.
Tam się wysać, ty kurwa, amebo.
Ale znam trika. Przecież. Flexerek.
Flexorek na 10 kurwa jesteś.
No kurwa!
<laughs> Ja znam trika, tak?
Kiełbasa, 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 dwa bułki, dwa bułki, bułka, kiełbasa, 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 dwa bułki, dwa bułki, bułka, kiełbasa.
My mamy w sobie moc, jebiemy disa całą noc, zaraz przyjdzie Bo słuchaj YouTube'a ma wszyscy jest pamiątne, bo ten skrót nigdy nie umrze. Murzyna laba ma wesoło tam sobie w tle gra. My mamy w sobie moc, jebiemy disa całą noc. Zaraz przyjdzie giara, bo słuchaj YouTube'a ma wszyscy jest pamiątne, bo ten skrót nigdy nie umrze. Murzyna laba ma wesoło tam sobie w tle gra. Jeden trzeci, drugi prawy, disu zawsze jest jebany. Walę mu tu ciosy, teraz to Fame MMA go wyzwać trzeba. No bo to jest zwykły frajer, z Twitcha poszedł w sumie fajnie. Robi gówniane lifehacki, zajeb mu jak chcesz do paczki. Zaczynałem tu od zera, za bym matkę sprzedał. Dis w cipie ogóra kisi i się tego nie wstydzi. No bo to jest zwykły P-word, kapa pragnie żaden przełom. A jak nazwiesz to przełomem, szybko wyrucham ci żonę, elo. My mamy w sobie moc, jebiemy disa całą noc. Zaraz przyjdzie giara, bo słuchaj YouTube'a ma wszyscy jest pamiątne, bo ten skrót nigdy nie umrze. Murzyna laba. My mamy w sobie moc, jebiemy disa całą noc. Zaraz przyjdzie giara, bo słuchaj YouTube'a ma wszyscy jest pamiątne, bo ten skrót nigdy nie umrze. Murzyna laba ma wesoło tam sobie w tle gra. My mamy w sobie moc, jebiemy disa całą noc. Zaraz przyjdzie giara, bo słuchaj YouTube'a ma wszyscy jest pamiątne, bo ten skrót nigdy nie umrze. Murzyna laba ma wesoło tam sobie w tle.
Inoa, optimal scalp comfort, no odor. Book your salon rendezvous now.
High ground
Jebi.
Kurwa cię jebie.
Zero ma.
O. To twój kolega jakiś?
Nie.
Jakiś random. O i gra!